Ależ wieje. Hej, witajcie na kanale Kwasior... Oj. Hej, witajcie na kanale Kwasior Official. Nie miałem kręcić dzisiaj żadnego filmu, bo mam sporo roboty w terenie, ale pamiętam, że prosiliście mnie, abym pokazał traktorek jednoosiowy. A że będę dzisiaj sporo z niego korzystał, pomyślałem sobie, że po prostu wyjmę kamerę i będę nagrywał. Także usiądźcie wygodnie, przyjaciele, dotrzymajcie mi proszę towarzystwa, zrelaksujcie się, a ja? A ja zabieram się do pracy. Chodźcie. No i proszę, przedstawiam wam traktorek jednoosiowy typu Dzik. Silnik Briggs & Stratton 5 horsepower, czyli to jest chyba przelicznik razy 1,2, coś takiego. Niby mało, ale wystarcza w zupełności. Jeszcze nim wprawdzie tutaj nie orałem, ale zamierzam to zrobić, jednak widziałem, jak ten traktorek radzi sobie w orce i radzi sobie całkiem nieźle. Tutaj mamy odważnik powodujący, jak w ciągnikach, że całość mocniej przylega do ziemi. Traktorek jest stabilniejszy, lepiej też łapie równowagę, łatwiej nim manewrować, na przykład przyczepiając do niego przyczepkę. Tutaj mamy koła igiełka, jodełka, jak zwał, tak zwał. Tutaj natomiast jest przeniesienie napędu. Możemy koła oba wyłączyć, możemy włączyć napęd na jedno, napęd na drugie, bądź na oba. Tutaj natomiast po wyłączeniu obu napędów mamy wałek WOM. Możemy rekultywator na przykład do niego podłączyć, czy też jakieś różne inne cuda. Jeszcze wprawdzie nie próbowałem tego robić, bo nie mam żadnych takich akcesoriów. I teraz co? I teraz jeszcze tutaj mamy manetkę, czy też dźwigienkę napędu. Do siebie, do góry. Traktorek zasuwa wstecz. Tu mamy blokadę. Po zwolnieniu blokady puszczamy i traktorek zasuwa do przodu. Blokada jest fajna, bo w razie draki możemy szybko podnieść do góry, czy też jak jedziemy do tyłu, puszczamy i on się hamuje. Bardzo, bardzo zmyślna koncepcja. No i cóż, tutaj jest starter, żeby go włączyć, jak kosiarka do trawy, jak te wszystkie inne cuda. To jest czterosuw, tu wlewamy olej, wachę wlewamy tutaj. I teraz co? O, tutaj muszę trytytkę przyczepić, bo tak sznureczek wisi. Przekręcamy cięgno na tą pozycję i go trzaskamy. On teraz jest ciepły, więc powinien wierzgnąć bez problemu. No i elegancko. Możemy dać mu trochę gazu.
Ale też nie ma co za dużo, on sobie go sam będzie brał, jeśli damy mu napędzik. Czyli co, do tyłu? Cyk, zasuwa do tyłu, puszczamy do przodu, ale rwie, do przodu. Silny jest jak dzik, ten dzik. No i zgasł, pięknie, czyli co? Czyli do roboty. Potnę drewna, potnę drewna całą naczepkę. A jak? Pokażę wam, jak radzi sobie dzik z całą naczepką drewna. Nie wiem, ile wchodzi do tej naczepki, ale przyczepki. Ale myślę, że kilkaset kilogramów to leciutko. Dobra, do roboty, samo się nie potnie.
No i dobra, przyczepka załadowana. Możemy odpalać dzika i wieźć się na rozładunek. Ale ładnie gra, co? Dobra, jedziemy. Drewno pocięte, przyczepa rozładowana, klocki poukładane tak o jak, w miarę równo, a więc fajrant, a jak fajrant, to idę zjeść coś dobrego, bo robota wyciąga i strasznie zgłodniałem, a raczył się będę dziś kanapkami ze smalcem gęsim, takim mięsnym smarowidłem gęsim. Jak przyrządzić sobie to cudo i w ogóle jak to wygląda, można zobaczyć na Kuchni Kwasiora. Link do tego filmu będzie znajdował się w opisie pod tym filmem. A więc cóż, a więc do zobaczenia, przyjaciele. Trzymajcie się.